Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj nowy nabytek do akwarium. Jak widać, krewetka filtrująca. Zobaczymy, czy się zaaklimatyzuje w tym zbiorniku. Kiedyś miałem dwie krewetki filtrujące parę lat temu. Jak miałem jeszcze inne akwarium, wtedy to było stulitrowe. No teraz jest... Nie, chyba było sześćdziesięciolitrowe, tak? A teraz jest dwieście litrów. No to zobaczymy. Jak da jedna radę, to jeszcze jedną kupię. No już z dwadzieścia minut się pomoczyła we folii. Weźmę teraz, wypuszczę, ale tak to jest poplątany tą gumką, że ciężko to ogarnąć. Woda będzie dobra. Chodzi mi o temperaturę wody, bo mieści się w granicach normy, żeby krewetka mogła żyć. Średnia długość takiej krewetki to jest około dwóch lat. No to zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj drugiego kwietnia. To zobaczę właśnie. Ale myślę, że się przyjmie, że nie, nie będzie złych warunków, bo jest też ruch wody dobry z filtra, także będzie miała co łapać i filtrować. Muszę to przelać do takiego zbiornika plastikowego, no bo zrobili trochę kłopot w tym sklepie, bo dali taką taka siateczka plastikowa, może za chwilę pokażę. I nie chciałbym, żeby mi ta siateczka plastikowa tam wpadła do, do, do akwarium, potem tam szukać, albo jakieś resztki wypłyną. Trzyma się mocno. Nie chcę puścić. <laughs> O, zmykaj, mała. O, już biegnie. Ciekawy jestem, gdzie, jakie sobie ubierze miejsce. Na pewno będzie to przy jakiejś roślinie, będzie się trzymać. No i będzie filtrować, tak. Ryby Może teraz już tak nie podpływają, ale jak była we folii, to podpływały ciekawskie. Co to za nowy uczestnik będzie akwarium. O, i to taka, taka siateczka plastikowa. Także moim zdaniem sklep się nie postarał. Powinien dać jakiś kawałek trawy czy coś zielonego, naturalnego, a nie taka siateczka. No już, już widać, że dalej siedzi, zaraz czmychnie pewno. O, już, już ucieka w krzaki. Sklep, w którym kupiłem, był dobrze zaopatrzony. Było bardzo dużo tych krewetek filtrujących. No i już, jak widać, krewetka pracuje, filtruje <laughs> tą wodę. No i zobaczymy jeszcze, jak to będzie dalej. Także będę informował na bieżąco. Znowu tam za parę dni nagram film. Może coś więcej opowiem o tej krewetce. No. Krewetka pracuje, także do następnego. Siemanko, cześć.